A w zasadzie dobry wieczór. Witam w kurniku Kazika, a w zasadzie w odchowalniku, a inaczej mówiąc, tutaj gdzie są kurczaki. Jest to taki live z kurczaków, jak idą spać. Ale zapomniałem się przedstawić. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik. Ale to akurat nie w tej chwili, dlatego że w tej chwili postanowiłem skorzystać z okazji i pokazać wam, jak kurczaki chodzą spać, dlatego że każdego wieczora przychodzę tutaj, czy to przed zamknięciem kurników, czy po zamknięciu kurników. Daję jeszcze wieczorem kurczakom coś do jedzenia i obserwuję, jak one chodzą spać. I słuchajcie, jest to istny spektakl. Dlatego pomyślałem sobie, że chciałbym wam pokazać chociaż raz, jak to się dzieje, jak one chodzą spać, jak one się tam przytulają do tej swojej mamusi Haliny. Co prawda dzisiaj przyszedłem chyba troszkę za późno, bo one już zjadły i one już pomału układają się do snu. Miałem nadzieję, że jeszcze zdążę pokazać wam, jak sobie jedzą wieczorny posiłek, jak jedzą kolację, ale ciężko jest tak trafić z godziną. Będę im musiał tutaj jutro posprzątać. No zobaczmy, czy uda mi się je zwabić tutaj do jedzenia jeszcze. Będę udawał, że coś tutaj wydziobuję, że coś tutaj podaję im do jedzenia. Może jeszcze któryś wyjdzie, ale zasadniczo one siedzą już tam u swojej matki, więc obserwujmy. A co ten tam jeden z drugim, zobaczcie, odizolowali się. Czyżby już dzisiaj nie chcieli spać u Haliny? No ale tak czy inaczej, zrobię takie zbliżenie. No i patrzymy, patrzymy. One wskakują na nią, wchodzą pod nią. Jeden wchodzi pod nią, wychodzi gdzieś tam górą spod skrzydła. No istny cyrk po prostu. Istny cyrk. No, cześć Łukasz, cześć. Czy dawałem wczoraj w gazik? Codziennie daję w gazik, więc <laughs> taka tradycja. Co to znaczy?
mieć silną wątrobę. No, maluchy, wracać do Haliny, bo tam zmarzniecie w nocy. Jeśli same nie wrócą, to będę ich musiał przegonić. Ile mają te kurczaki? Musiałbym zobaczyć w kalendarzu. Zaraz, one miały się kluć w poniedziałek, więc myślę, że w poniedziałek, który jest przed nami, będą miały 2 tygodnie. Tak mi się wydaje. Ale pewien nie jestem. Może 3? Ja już straciłem rachubę, słuchajcie. Chyba 2 tygodnie teraz będą miały. Halina cierpliwie siedzi. Ile live będzie trwał? Nie wiem, Arek. <laughs> A dlaczego o to pytasz? 2,5 tygodnia ktoś napisał, że mają. No ja nie pamiętam. Słuchajcie, tyle jest roboty, że tak naprawdę musiałbym zobaczyć do kalendarza. Ta żarówka, która tutaj nam oświetla, troszkę psuje mi tutaj kadr, bo jest jakaś taka dziwna poświata z jednej strony obiektywu. Halina nigdy nie będzie na sprzedaż, dlatego że Halina jest moją najlepszą kwoką. To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, że Halina jest ulubienicą widzów Kurnika Kazika, więc nie mógłbym pozbawić was waszej ulubionej kury. Halina zostaje u mnie raczej na zawsze, tak samo jak Simonka. A inne zwierzęta, kaczki nie. Kaczek na pewno tutaj nie będzie u mnie. Kaczki potrzebują wody, kaczki brudzą, a ja raczej lubię mieć czysto na wybiegach. Zajechałbym się po prostu mając kaczki, więc nie planuję takich ptaków jak kaczki, bo ja lubię, kiedy zwierzęta mają odpowiednie warunki, a żeby stworzyć odpowiednie warunki kaczkom, musiałbym im zrobić jakiś zbiornik wodny. Na razie nie mam po prostu na to czasu. Jeśli pojawią się tutaj jakieś inne zwierzęta, to najprędzej będzie to kot. Rafała żadnego tutaj nie ma. Jest tylko Kazik. Jest tylko Kazik. <laughs> Także jest to kurnik Kazika. Rafała tutaj nie wpuszczam, bo ktoś tam z widzów w ten sposób się ze mną wita. No jajka, słuchaj, jajka w jakiej temperaturze? Myślę, że minimum 10 stopni. No ja trzymam w 12. Ayam Cemani w ostatnich 4 dniach zniosła 3 jajka. Te jajka są w inkubatorze. Ale słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, że jak do tej pory nie było jeszcze ani jednego zalężonego jajka od Ayam Cemani. Natomiast dobra wiadomość jest również taka, że udało mi się już pozyskać kilka jajek od Kamili, czyli od kury rasy Feniks. No i zobaczymy, co z tych jajek, czy coś w ogóle się wykluje, czy te jajka będą zalężone. Jeśli będą zalężone, to 22 kurczęta tutaj są w tej chwili. Jeśli będą jajka zalężone od kurki Feniksa, to też pytanie, czy zalężone przez koguta rasy Ayam Cemani, czy jeszcze przez tego koguta, który skakał po kurze u poprzedniego hodowcy. Co wy tutaj? Ja swoje jajka trzymam w 36 stopniach. No to zaczną ci się rozwijać zarodki. Jak będą się kluły, to zamawiam Ayam Cemani. <laughs> Ja też zamawiam. Słuchajcie, ja też zamawiam. Myślę, że pierwszym w kolejce jestem ja, bo chciałbym sobie tutaj kilka kurek rasy Ayam Cemani zachować do własnej hodowli, bo jest niezmiernie trudno, słuchajcie, kupić jakąś kurę rasy Ayam Cemani. Tylko koguty w sprzedaży. Natomiast jeśli się znajdzie jakaś kura w jakimś ogłoszeniu, to jest i tak do kupienia razem z kogutem, a ja koguta nie chcę, bo koguta już mam. Więc jeśli nie uda mi się kupić kury, to będę ją musiał sobie wyhodować. Jeśli chodzi o jaja lęgowe, o takie rzeczy jak ceny, co, ile i za ile, to najlepiej piszcie na maila.
Jakiego koloru... O, i uciekło mi. Za szybko, za szybko gdzieś tutaj piszecie. Jakiego koloru znosi jaja Ayam Cemani? Białego. Orpingtonów nie chcę, słuchajcie, bo Orpingtony to są wielkie kury, a ja nie mam warunków dla tak wielkich i ociężałych kur. Do moich kurników kury muszą wchodzić po trapach i Orpington jest kurą rasy ciężkiej i ma pewne problemy, kiedy już jest duży. Ma pewne problemy z włażeniem, słuchajcie, wspinaniem się po trapie do kurnika. Orpington najlepiej, jeśli miałby kurnik z wejściem nisko, gdzie nie musiałby się wspinać. Zauważcie, że Orpingtony nawet nie śpią na grzędach. Śpią na podłodze, gdzieś tam w kurniku, bo są tak ciężkie, że nie są w stanie wskoczyć na grzędę. To są za duże kury dla mnie. Ja preferuję w swojej hodowli kury ras lekkich albo średnich. Słuchajcie, patrzcie, jak on już zasypia. Za chwilę, za chwilę zamknie oko. No i co? Nastała cisza. Większość już śpi. Zobaczcie, jaka ogromna zrobiła się Halina. Czy mam internet w kurniku? No, ktoś pyta, czy mam internet w kurniku. Mam internet wszędzie, bo używam internetu z telefonu. W tej chwili też filmuję to wszystko telefonem. A jak każdy smartfon, również i mój, ma swój mobilny internet. Myślałem o białoczubach, o takich kurkach jak białoczuby, ale na myśleniu się skończyło, bo przecież ja nie mam jakiejś wielkiej hodowli, a kury muszą mieć warunki godne do życia, a nie tak, żeby był jakiś wielki tłok. Bażantów na razie nie planuję, dlatego że miałem jednego bażanta i mi uciekł. Miał zbyt duży instynkt, żeby wrócić na wolność, choć został wyhodowany w hodowli.
Jakieś dziwne, słuchajcie, dźwięki dochodzą. Nie wiem, czy to tutaj wewnątrz. Jestem w tej chwili, dla tych, którzy nie wiedzą, jestem wewnątrz tunelu foliowego, gdzie tutaj jest temperatura wyższa niż na zewnątrz. I tak przychodzę sobie tutaj co wieczór i słyszę jakieś dziwne, dziwne odgłosy, niepokojące odgłosy. Niektóre z nich naprawdę są no dziwne. Brzmi to tak, jakby na przykład taka duża ważka latała tutaj po tunelu i uderzała skrzydłami o folię, a przecież o tej porze roku takie ważki nie latają. Ktoś się domyśla, co to może być? Ja oczywiście nie nadążam czytać waszych wszystkich wiadomości. Ktoś pyta, czy mam na sprzedaż jakieś kury. W tej chwili nie. <laughs> No tak, kosmici to mogą być, słuchajcie. To mogą być kosmici. Wszystkich ile jest, ale jeśli pytasz o kurczaki, o te małe, to w tej chwili jest ich wszystkich 21. To jest największy zuch, słuchajcie. On zawsze chodzi spać jako ostatni. Tam już tylko wystają spod haliny, zobaczcie. Dziobki, kuperki. Przy takim słabym oświetleniu ja wiem, że to ciężko widać. No ale niestety kurczaki chodzą spać, jak już jest ciemno. Co masz na myśli, mówiąc nasadzenie kury, bo nie bardzo ciebie rozumiem. A kota planuję po prostu małego. Isy Brown są zdrowe, urosły, zrobiły się duże, ale ostatnio nie niosą. No słuchajcie, no normalnie coś mi tutaj brzęczy. Mam nadzieję, że to nie jakieś szczury, bo szczur potrafi wleźć w nocy do kurnika i pogryźć kury.
A wracając do kurek rasy Isy Brown, one niosą fajne jajka, takie ciemne. Może nie takie ciemne jak maransy, ale naprawdę te jajeczka są ciemne. No i był okres, że niosły mi się codziennie, a w tej chwili mam jakiś przestój i kury niezbyt dobrze się niosą, ale już od przyszłego tygodnia będzie cieplej i słuchajcie, przede wszystkim nie będzie mrozów, bo w tej chwili no to po -5, przynajmniej u mnie w nocy. Dzisiaj w dzień było około zera, więc szału nie ma, szału nie ma. Szału nie ma, ja za chwilę jeszcze pójdę pozamykać kurniki. Ktoś tam na początku pytał mnie, jak długo ten live będzie trwał. Więc myślę, że niebawem będzie trzeba kończyć, bo ja siedzę tutaj jednym półdupkiem na desce i nie jest to zbyt wygodna pozycja. A zauważyłem również, że jak gadam, to im ciężko jest zasnąć. Nie, pan mecenas tam śpi, on jest już stary, słuchaj, on o godzinie 18 to już śpi. Nie będę kupował żadnych kogutów, ani silki, ani innych, bo nie są mi potrzebne. O, już zgłodniały, słuchajcie. Kolejna fala wylewa się spod Haliny. Fala młodej zbrodni. Tak, tak, Kamil, przeczytałem, przeczytałem. Doskonale wiem, kto ty jesteś. No zobaczymy, zobaczymy. Jedno jajko od twojej kury jest w inkubatorze już jakiś czas i widzę, że rozwija się w nim zarodek, więc okaże się po wykluciu. Słuchajcie, kolejne pokolenie kurczaków będzie wychodziło z inkubatora już za tydzień, więc między innymi będzie to piskle od twojej kury, Kamil, od Kamili. No i zobaczymy, czy będzie to po twoim kogucie, czy po moim. Oczywiście, że wolałbym po moim, bo wtedy byłaby duża szansa na czarnego Feniksa. No i obudziliście, widzicie, co zrobiliście? Obudziliście kurczaki.
Przez pierwsze 2 dni, bo ktoś mnie tutaj pyta, przez pierwsze 2 dni Jacek jest u ciebie. To pozdrawiam serdecznie ciebie i Jacka. Jak tam Jacek w ogóle? Rządzi czy nie? Wracając do, bo ktoś mnie tutaj zapytał, o karmienie kurczaków, to przez pierwsze 2 dni po wykluciu ja nie podaję nic, ponieważ kurczak jeszcze ma w sobie żółtko, które wciągnął. A po 2 dniach, słuchajcie, ja nie rozpieszczam moich kurczaków. Moje kurczaki są zahartowane, to nie są kurczaki spod sztucznej żarówki, gdzie temperatura jest 36 stopni, tylko są to kurczaki, które hartują się w niskiej temperaturze, piją wodę z kranu zimną. Oczywiście jeśli mogę im podać, to podaję im taką letnią wodę, ale wiadomo, że ta woda tutaj zaraz się wychładza. Podaję im taką zwykłą paszę dla kur, jaka jest dla kur niosek, granulat mielona, wymieszana z suszoną pokrzywą i rozmoczone to wszystko w gorącej wodzie. To wszystko pęcznieje, czymś takim je karmię, rosną jak na drożdżach, nie chorują. A teraz wam pokażę małą Simonkę. O, to jest moja <laughs> mała Simonka, a koło niej leży mój favorito. Specjalnie tak przekształcam, bo tak jest śmiesznie. Jeszcze nie wiem, jak tą małą Simonkę nazwę. Ona na pewno zostaje u mnie. Mój favorito też zostaje u mnie. Pewnie będzie tak miał na imię ten kurczak. Czytasz? Czy czytam? No ciężko jest czytać i filmować, słuchaj. Ciężko, więc większość waszych komentarzy niestety gdzieś mi umyka. Po drugie, wiecie, ciężko w okularach jest przeczytać wszystko w takim tempie. One tutaj w tym swoim głównym gnieździe, czyli w tym środkowym, pod siankiem mają tą płytkę grzewczą, którą kiedyś wam pokazywałem. Dzięki niej to sianko, na którym śpią, cały czas jest ciepłe.
13 lat. Chłopie, 13 lat to ty już jesteś prawie dorosły mężczyzna. Są dużo młodsi od ciebie, którzy hodują. Ile w sumie mam kur? W tej chwili dokładnie nie wiem, słuchajcie, bo nie liczę kurczaków. Myślę, że w tej chwili mam około, razem z kogutami, około 35 ptaków dorosłych. Kogut Feniks został sprzedany, dlatego że na jego miejsce wszedł kogut rasy zielononóżka srebrzystoszyja. Ja nie mogę mieć nie wiadomo jak wiele kogutów, zwłaszcza jeśli zależy mi, słuchajcie, na uzyskaniu odpowiednich cech od piskląt, które chciałbym wyhodować. A jeśli jest wiele kogutów, to... No to nigdy nie wiesz, jakie będą kurczaki. Ten srebrny kogut, który w tej chwili jest u zielononóżek, bo ktoś mnie tutaj pyta, to jest kogut rasy zielononóżka srebrzystoszyja. Kochinów olbrzymich, jeśli lubisz takie duże kury, to możesz hodować. Ja, tak jak mówiłem, wolę kury małe, kury średnie, dlatego że po pierwsze nie zajmują tak dużo miejsca, nie brudzą tak dużo, no i zdecydowanie mniej jedzą. Sisi, nazwać ją Sisi po Simonce. No dlaczego nie? O ile będzie to kura, słuchaj. Bo jeszcze może się okazać, że będzie to kogut. Ktoś mi tutaj, ktoś z widzów pisał mi tutaj, że Jacek jest u niego. Nie wiem, czy nie doczytałem, czy nie uzyskałem odpowiedzi, co tam słychać u Jacka. Czy dalej pieje tak jak piał. Idź do tyłu.